Cóż to, co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno.
O, niech siostra otworzy.
Oj, prędzej otwórzcie. No, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Niech wszelkich duch Boży Boga wychwala, ja odemknę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę, proszę, poza stołem, mój królewicu. Siadać, proszę siadać. Chata uboga raczyłeś powiadać, że wóz. O, nieszczęście. Dziewczęta to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał zeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszałem dźwięk lutni. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam? A nie, królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, dla której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
A może królewicz zechce odpocząć trochę?
Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne. Słyszę, dziewice wasze są to pieśni. Słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Jakich kadzideł ta woń się rozlała. To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców. Mamy?
Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę.
A cóż to za zjawienie? No królewicz w chacie, na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie tyczki Gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, mam. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowny kupca. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać.
No ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z nich. Może słyszałaś kiedy o hrabie Kirkorze? To ma ogromny zamek, 4 wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z tych.
Córka moja? Ja mam dwie córki, ale Balladyna...
Czy starsza?
No tak jest, a młodsza Alina, no także jak anioł.
Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny. Niby listkami brzoza przyodziana. Ta z alabastru, ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad ranem. Więc jednej być mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie, może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obydwie kochają. Która z was, dziewice, będzie mi więcej kochać? Jak będzie lubić, to ja lubię. Jak nie wzburzać gniewu nawałnicy?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeloście ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej?
Weź, weź Bladynę!
Weź.
Szczera jak złoto.
Szczera.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, którą tu wybrać. Oślepionego chyba losu ręce każą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech las rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostota. Tak, moja matka. Niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. A my powym usiądziemy w chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabinie Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko,
Co?
czy masz pełny dzbanek?
Nie.
Balladyno, cóż ty robiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko. Ja mam pełny dzbanek, mniej jedną malinę.
Weź te maliny z mego dzbanka.
Miła siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałyśmy dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie kradłam lasu. Dlaczegoż teraz taką białą twarzą i z przyciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek.
Ach, wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej, nad moim szczęściem.
<laughs>
Co to znaczy? Ten śmiech okropny, siostro. Czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz, siostro. Powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża.
Ty będziesz panią? Ty? Ty?
Balladyna, co ten nóż znaczy?
A, ten nóż to na węża w malinach.
Cięcie. Siostro, jesteś blada. Sina, Kalinko moja, co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie, mówmy sobie otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, że pan możnego dwora, że ma karetę złotą, że złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi, wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę.
Och!
Miła, co tobie?
Och! A gdybym cię, siostro, zabiła?
Cóż też ty mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, Balladynko.
Prosić?
Inaczej, żegnaj się z malinką.
Co?
To też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście. Mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
Siostro!
Oddaj mi, bo...
Bo i cóż będzie, bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę cię.
Ty?
Oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę.
Ty?
O!
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż.
Ach, puszczaj, och, skonam!
Co moje ręce zrobiły? O!
Jezus Maryja!
Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra, krwi plama. Tu i tu i tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę?
Ach, okropność! Ludzie tak siebie zarzynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My duchy nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może, gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko mój drogi, sprowadź tu pustelnika.